Mamy jesień. Część z nas myśli, że dobrze by było wejść w jakąś relację, żeby nie siedzieć samemu w domu. Dla innych osób znowu przebywanie ze swoim partnerem 24 na dobę powoduje, że wychodzą różne demony pochowane w szafie. I dzisiaj chciałbym sobie porozmawiać z Wami o tym, jak to się dzieje w ogóle i co się wydarza, jak my wchodzimy w relację. Dlatego, że często pracuję z osobami, które są samotne, które marzą o bliskości, marzą o tym, żeby wejść w związek i następnie jak wchodzą w ten związek, to po krótkim okresie takiego radości, frajdy, przyjemności, zakochania pojawia się coraz więcej problemów, tak się to nagle komplikuje i robi się takie ciężkie, nie wiadomo z jakiego powodu, że chcemy uciekać z tej relacji. I obserwując tak swoje różnego rodzaju doświadczenia życiowe, to jak ja przechodziłem różne relacje, i dzisiaj już też pracując zarówno z kobietami, jak i z mężczyznami, słuchając po prostu tego, co się dzieje w waszym życiu, chciałem się podzielić pewnymi takimi zależnościami, które myślę, które są istotne. Dlatego, że my niestety nie zdajemy sobie często sprawy z tego, jakie mamy takie nieuleczone rany z naszego dzieciństwa. To znaczy w naszym dzieciństwie mogliśmy mieć na przykład jako mężczyzna matczyną ranę, czyli mogliśmy być w takim związku z mamą, gdzie ona uczyła nas, że abyśmy zasłużyli na jej miłość, musimy rezygnować ze swoich potrzeb, musimy się nią opiekować, musimy się o nią troszczyć, nie możemy wyrażać gniewu, nie możemy być niegrzeczni. Jakby mamy cały taki zestaw, albo nie dostaliśmy nigdy jej akceptacji, ciągle nas krytykowała i bardzo często tak jest, że po prostu ta mama miała jakieś swoje różne demony, które powodowały, że ona nie czuła się dobrze. No i nie mogła powiedzieć: synu, ja ci nie daję miłości, czy nie okazuję ci tej miłości, bo po prostu mam kłopoty i nie mogę tego zrobić. O wiele łatwiej mamom było powiedzieć, że my nie dostajemy tej miłości, ani akceptacji, ani szacunku, dlatego że z nami jest coś nie tak, że jesteśmy niegrzeczni, że nie zjedliśmy obiadu. To jest taki system, gdzie my jesteśmy uczeni, że nie zasługujemy na miłość, tacy jak jesteśmy, że musimy zrezygnować z wyrażania swojej na przykład radości, gniewu, różnych potrzeb, bo wtedy mama przestaje nas kochać, bo to jest za trudne dla mamy, nie? I my nieświadomi tego, prawdopodobnie jak wejdziemy w relację, to po tym okresie 2-3 miesięcy takiego miesiąca miodowego i spędzania ze sobą dużej ilości czasu, powoli zaczną wychodzić te nasze nieuleczone rany. I problem z tymi nieuleczonymi ranami jest taki, że my nie jesteśmy ich świadomi. Nie jesteśmy świadomi tego, że na głębokim poziomie ciągle chcielibyśmy, aby mama nas pokochała i akceptowała tacy, jacy jesteśmy.
Że na głębokim poziomie w relacji z kobietą będziemy rezygnować z siebie i robić różne rzeczy, na które w sumie nie mamy ochoty, albo nie będziemy z nią szczerzy czy autentyczni po to, żeby dostać jej akceptację i żeby ona nas nie odrzuciła. I generalnie będziemy oczekiwać od niej, że nasza partnerka będzie nam dawać to, czego nie dała nam nasza mama. I my to robimy całkowicie nieświadomie, bardzo szybko, po kilku miesiącach w relacji zaczynamy projektować na naszego partnera różne nasze niespełnione pragnienia z dzieciństwa i oczekujemy, że ten partner że ten partner to zrobi, że on nam to da. No i problem polega na tym, że to nie jest jego rola. To jest, no przede wszystkim to nie jest jego rola, to nie jest jego obowiązek, to jest nasza nieuleczona rana z dzieciństwa i to my powinniśmy się nią zająć. My po prostu nie wiemy. Nagle zaczynamy oczekiwać różnych rzeczy, nagle robi nam się smutno, że czegoś nie dostajemy, nagle ten smutek przejmuje nad nami w ogóle taką kontrolę i nie wiemy, o co w tym wszystkim chodzi, co się tak naprawdę dzieje. I dopiero jak pójdziemy na terapię, czy zaczniemy pracować, czy mamy pewnego rodzaju samoświadomość, to zaczynamy odkrywać, że to jest po prostu nasza potrzeba z dzieciństwa, która nie została zaspokojona i że żaden partner jej nie zaspokoi. No i problem polega na tym, że my po pierwsze nie wiemy, że mamy tą ranę, projektujemy ją na naszą partnerkę, a następnie w momencie, kiedy tego nie dostajemy, karzemy ją za to, że ona nam tego nie dała, że ona nas nie kocha, że to nie jest ta, że to nie jest ta właściwa. Zauważyłem, że tylko 10% osób, które ogląda mój kanał, subskrybuje go. Więc mam prośbę do tych wszystkich osób, które mnie oglądają, ale nie subskrybują mojego kanału, abyście to dla mnie dzisiaj zrobili. I co ciekawe, partner w ogóle nie wie, że my mamy taką nieuleczoną ranę. Czuje się totalnie dziwnie w momencie, kiedy my go wprowadzamy w tą rolę. No i jest to dla niego bardzo takie bolesne i niesprawiedliwe w momencie, kiedy my karzemy naszego partnera za to, że nam nie dał tego, czego nie dostaliśmy w dzieciństwie. No i cóż, i tutaj takim wyższym poziomem świadomości, rzeczywistości jest odkrycie, że my mamy tą nieuleczoną ranę z dzieciństwa i to zazwyczaj odkrywamy sobie gdzieś na dobrej terapii, czy jak jesteśmy w męskiej grupie, też bardzo szybko to wychodzi. Jak ja prowadzę męskie grupy, bardzo się pokazuje, kto ma jaką ranę nieuleczoną. I dobrze by było mieć wysoką samoświadomość tego, że tak jest i wchodząc w relację nie obarczać naszego partnera tą odpowiedzialnością za uleczenie tej rany. I niestety problem polega na tym, że to jest dla nas tak bolesne i my często, pomimo tego, że jesteśmy dojrzałym mężczyzną, dojrzałą kobietą, która świetnie ogarnia świat, to w momencie, kiedy dochodzi do tej projekcji i my chcemy, żeby nasz partner uleczył tą naszą ranę, to my często emocjonalnie wracamy do bycia trzylatkiem, pięciolatkiem, reagujemy dokładnie w ten sam sposób, jak reagowaliśmy w dzieciństwie, jakimś takim smutkiem, wycofaniem się, Reagujemy po prostu takim zachowaniem, jakimś takim rodzajem pasywności, obrażania się, unikania kontaktu. Nagle wycofujemy się, jesteśmy często mężczyźni mówią, jestem w jakimś takim stanie zamrożenia, nagle przestaję nic, cokolwiek czuć, patrzę w sufit i w ogóle nie wiem, co się dzieje i tak mnie to trzyma kilka dni, nie? No i to są reakcje, w jaki sposób my radziliśmy sobie z tym, że nie dostajemy tego, co potrzebujemy w dzieciństwie. No i bardzo często, teraz jak <laughs> pracuję z kobietami, z mężczyznami, oni mi opowiadają, że wchodzą w ten taki dziwny stan i bardzo trudno jest im z tego stanu wyjść. Więc idealnie byłoby wiedzieć, że my mamy taką ranę i poinformować naszego partnera, że mamy taką ranę, że czasami możemy trochę zareagować zbyt intensywnie, ale że bierzemy za nią odpowiedzialność, że nie obarczamy naszego partnera tym, żeby on tą ranę uleczył i że to jest nasza rzecz, którą my sobie będziemy starać załatwić na terapii, uzdrowić i uleczyć w nas. W mojej książce Zintegrowana Męskość poruszam dokładnie temat ojcowskiej rany i matczynej rany, opisuję, jak one się wyrażają oraz uczę tego, co zrobić, żeby się z nich uwolnić, żeby je uzdrowić. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na ten temat i temat ran z dzieciństwa Cię zainteresował, zapraszam do mojej książki. A teraz już wracamy do odcinka. I to jest wszystko super pod warunkiem, że unikamy przemocy. A tutaj bardzo trudno jest uniknąć tej przemocy. I tak jak ja pracuję z różnymi osobami, czasami z parami, to widzę, jak bardzo szybko jeden z partnerów karze drugiego partnera w ten sposób, że zaczyna mówić ostre rzeczy, że zaczyna być taki uszczypliwy, wbijać szpile trochę, albo trochę się nabijać. Często jest to taki gniew nie wprost, natomiast on się pojawia i często jest tak, że my jesteśmy tak rozczarowani tym naszym partnerem, że on <laughs> nam nie dał tego, co wydawało nam się, że nam da, że on nie wypełnił tej dziury w nas, że chcemy się od niego odsunąć. I chcemy mieć święty spokój i chcemy się od niego odsunąć i chcemy nie być blisko. I tutaj niestety bardzo często robimy coś takiego, że nieświadomie zaczynamy być agresywni, zaczynamy być krytykujący, zaczynamy obrażać, używać jakiejś takiej przemocy słownej, czy robić różne rzeczy, które wiemy, że dotkną naszego partnera, tylko po to, żeby on trochę zamknął swoje serce i też się odsunął, no bo musi się przed tym ochronić, no więc też zamknie swoje serce i się trochę odsunie. I to służy temu, żeby odpocząć, nie? Zwłaszcza osoby, które mają taki styl ucieczkowy, przywiązania, które po prostu nie wytrzymują tej bliskości w pewnym momencie, nie wytrzymują tej intensywności emocji albo nie wytrzymują tego, że ich potrzeby są niezaspokajane, te takie nieuleczone rany. Bardzo często, żeby wyjść z relacji, żeby odpocząć, niszczą tą relację, niszczą miłość, robią coś, co skrzywdzi partnera i wtedy mają ulgę. Wtedy mogą odpocząć, odsapnąć, dojść do siebie. Nie? No i generalnie, jeżeli robimy to z obu stron, a często widzę, że pary to robią z obu stron, no to powoli wygaszamy tą miłość, która na początku tak zapłonęła i która nas łączyła. I ta miłość jest powoli, powoli niszczona w ten sposób. I moim zdaniem to wynika z takiej ludzi trochę nieświadomości, trochę lenistwa, że sobie na to pozwalają, bo my mamy prawo mieć różne uczucia i emocje. Mamy tak naprawdę prawo naszemu partnerowi powiedzieć to, że jesteśmy smutni, że jesteśmy zazdrośni, że się źle czujemy. Na to wszystko jest przestrzeń. Natomiast nie powinniśmy z tego powodu niszczyć relacji. To jest coś, przed czym powinniśmy się po prostu powstrzymywać, zdając sobie sprawę z tego, że no, to wcale nic nie naprawi, bo my się możemy wycofać z relacji, powiedzieć: słuchaj, ja już mam za dużo bliskości albo jestem rozczarowany tym, że moje potrzeby nie zostały zaspokojone, więc teraz chcę pobyć sam kilka godzin albo wyjdę i spotkamy się jutro, jak mi przejdzie. To wszystko jest całkowicie akceptowalne, ale wiele osób nie jest w stanie tego powiedzieć tak wprost. Powiedzieć: słuchaj, ja już mam za dużo, potrzebuję odsapnąć, potrzebuję dojść do siebie, buziak i idę. Nie? I to jest całkowicie okej. Natomiast dla nas to jest takie trudne, tak to po prostu powiedzieć. I okazuje się, że ludziom jest o wiele łatwiej być krzywdzącym, zrobić coś, co doprowadzi do takiego zranienia obu stron i smutku, że i tak się rozejdziemy i że ten cel zostanie osiągnięty. Po prostu rozstaniemy się na kilka dni i odsapniemy od siebie, ale zrobimy to poprzez niszczenie relacji i niszczenie miłości. I tutaj radziłbym wszystkim się przed tym powstrzymywać i tak naprawdę nie zgadzać się na to w relacji. Nie? My możemy powiedzieć naszemu partnerowi: słuchaj, ty możesz czuć wszystko, ja daję przestrzeń na wszystkie twoje uczucia, możesz mi o tym opowiadać, możesz robić to bez żadnego problemu, natomiast pozostawaj w relacji i nie niszcz jej. I wtedy to jest okej. Nie? I też widzę, że tak jak pracuję z kobietami, dzisiaj kobietom jest naprawdę trudno, bo jest dużo kobiet, które są samotnymi matkami, same wychowują dzieci, często są singielkami, mają nawet poukładane życie, wydaje im się, że jest wszystko super, ale wchodząc w relację z mężczyzną, nagle ten ich świat, który sobie poukładały, wysypuje się. I często jak rozmawiam z kobietami, to zauważam, że one nieświadomie wchodzą w relację ze swoimi dziećmi. Nie ma faceta, mają syna czy córkę i po prostu spędzają z nią dużo czasu, śpią bardzo często z tym dzieckiem po to, żeby się nie czuć samotni, żeby po prostu mieć ten dotyk, żeby się poprzytulać, żeby było raźniej, żeby było milej. I oczywiście w tym nie ma nic złego, to jest zrozumiałe. Natomiast to przynosi pewnego rodzaju konsekwencje, bo bardzo często te kobiety potem, jak spotykają mężczyznę i chcą z nim wejść w bliskość, to nagle się okazuje, że nie do końca jest przestrzeń w życiu tych kobiet na tego mężczyznę, bo one są tak bardzo związane z tym dzieckiem i tak bardzo przyzwyczaiły się do tej relacji z dzieckiem, która zastępowała im relację z partnerem, że w sumie trudno jest wyjść z tej relacji z dzieckiem. I muszę przyznać, że nie zdajemy sobie sprawy z konsekwencji, dlatego że nasze dzieci wchodzą w tą rolę partnera mamy i opiekowania się nią, żeby mama się nie czuła samotna, żeby było miło, ale dla dzieci to jest bardzo duże obciążenie, bo one nagle się czują odpowiedzialne za swoją mamę, nagle muszą zrezygnować z takiej radości życia, bycia dziecinnym, niewinnym, frywolnym, bez żadnej odpowiedzialności, żeby się zająć mamą, żeby wejść z mamą w tą relację, żeby polepszyć mamie humor, żeby ją przytulić i tak dalej, i tak dalej. I ciekawe jest to, że jak te kobiety w końcu znajdują partnera i wchodzą z tym partnerem w relację, to te dzieci zaczynają być radośniejsze, zaczynają być szczęśliwsze. Wcale to nie jest tak, jakby się wydawało, że cierpią, że rywalizują, że walczą, tylko na głębokim poziomie cieszą się, że już się nie muszą opiekować tym rodzicem, że pojawił się inny dorosły człowiek, z którym nasz rodzic wszedł w relację i to już nie jest ich zadanie i to nie jest ich rola i mogą sobie wrócić do swojej takiej dziecinności, do swojej takiej naturalności. I też zauważam, jak pracuję z kobietami, które musiały nosić zbroję, musiały być takie twarde, bo przez to, że były same. Jak wchodzą w relację z mężczyzną, to trudno jest im wyjść z tego nawyku. I często jak dochodzi do trudnej sytuacji, to są takie atakujące, krytyczne, ostre, wymagające albo obrażające się, nie? Bo w ten sposób chcą pokazać swoją frustrację, swoje niezadowolenie. I chcę Wam powiedzieć, drogie panie, że o wiele skuteczniejsze jest po prostu powiedzieć, że się jest smutnym, że jest nam źle, nawet się rozpłakać, być taką bezbronną osobą, bo my jako mężczyzna wtedy chętnie się Wami zaopiekujemy i o Was zadbamy. Jak mężczyzna widzi bezbronną, smutną kobietę, która płacze, to taki normalny, <laughs> zdrowy mężczyzna natychmiast ma wewnętrzną potrzebę zaopiekowania się nią i otoczenia jej po prostu ciepłem i troską. Natomiast w momencie, kiedy kobiety pozostają w tej męskiej energii, pozostają w tej zbroi, w której spędzają dużo czasu i z poziomu tej zbroi wymagają różnych rzeczy albo nawet pokazują różne emocje, ale będąc takim trochę walecznym i ostrzejszym, no to dla nas jako dla mężczyzn w ogóle nie aktywuje się ta potrzeba zaopiekowania się taką kobietą. Wręcz przeciwnie, my sami trochę przymykamy nasze serce i zakładamy zbroję, żeby się przed tym ochronić. I ja rozumiem, że jak bardzo długo byliśmy w takim stanie uzbrojenia, to nagle trudno jest nam wpaść na taki pomysł, że mogę być bezbronna przed swoim mężczyzną. I widzę, że dla wielu kobiet dzisiaj to jest oznaka słabości, to jest niebezpieczne wejść w ogóle w taką rolę i one lubią ten swój stan takiej trochę izolacji, niezależności, bycia trochę w tej męskiej energii.
No tylko wtedy nie ma przestrzeni tak do końca na mężczyznę w waszym życiu. Mężczyzna nie może się wami zaopiekować. My uwielbiamy ten stan i czujemy się bardzo męscy i w sumie nas to podnieca. W momencie, kiedy kobieta pozwala sobie pokazać swoje uczucia przy nas w taki niewaleczny sposób, taki troszkę bezbronny, i wtedy naprawdę w zdrowym, dojrzałym mężczyźnie pojawia się taki bardzo silny impuls zaopiekowania się tą kobietą i otoczenia jej troską. Oczywiście, że jak jesteśmy jacyś bardzo narcystyczni czy psychopatyczni, to możemy nadużyć tej bezbronności kobiety i to się oczywiście zdarza, ale no cóż, to my wybieramy faceta, z którym jesteśmy, więc jeżeli wybierzemy sobie po prostu zdrowego mężczyznę, to im my bardziej pozwalamy sobie na bezbronność, na wyrażanie swoich uczuć, smutku i tak dalej, tym partner bardziej ma ochotę się nami zaopiekować. Natomiast warto jest rozumieć, że my możemy wyrazić każde uczucia pod warunkiem, że nie mówimy, że to jest wina partnera, że my to czujemy. Nasze uczucia to są nasze uczucia i to my jesteśmy za nie odpowiedzialni, nikt inny. Nawet jeżeli partner robi coś, co powoduje, że my cierpimy i jesteśmy smutni, to my mu o tym mówimy i dyskutujemy, jak to zmienić. Jeżeli on tego permanentnie nie zmienia, to wychodzimy z takiej relacji. Natomiast warto jest zrozumieć, że to my odpowiadamy za to, jak my przeżywamy swoje emocje. I dzisiaj wiele osób poczuje smutek i całkowicie się z nim identyfikuje i mówią: jestem smutny, nie? Jestem smutny przez ciebie. Natomiast to my decydujemy, jak my chcemy przeżywać nasze emocje. My możemy je wziąć na poważnie i zrobić dramat i natychmiast się pokłócić z partnerem, a możemy zobaczyć, że mamy takie reakcje i po prostu doświadczyć ich i postanowić się przyjrzeć im w zaciszu, w samotności, skąd są te uczucia, skąd są te emocje, dlaczego ja tak się czułam, z czym to jest związane w moim dzieciństwie, z czego to mogło wynikać, dlaczego akurat w tej sytuacji, kiedy te uczucia się pojawiają w moim życiu, przy jakich sytuacjach, co mogę zrobić, żeby to przetransformować albo dowiedzieć się głębiej na ten temat. Uczucia są takim pośrednikiem, takim messengerem do tego, że pokazują nam, że coś jest nie tak, coś się w nas dzieje nie tak, albo natrafiliśmy na jakiś aspekt nasz, który jest nieuzdrowiony. Ja jestem za tym, żeby wyrażać swoje emocje wprost przy swoim partnerze, mówić o tym, że jesteśmy smutni, że jesteśmy zazdrośni, że czujemy się samotni, że czujemy się niezrozumiani, ale nie obciążać, nie oskarżać partnera o to, że to jest jego wina, bo to są nasze emocje, nie? I albo się dogadamy z partnerem i tak sobie ułożymy życie, że tych emocji będzie coraz mniej, my też nabierzemy dystansu, No albo dochodzimy do wniosku, że nie możemy się dogadać i wtedy pozostawanie w takim smutku bardzo długo też nie ma sensu, po prostu sensownie jest się rozstać. To, co dzisiaj powiedziałem, nie służy mojej krytyce kogokolwiek. To nie chodzi o to, że ja krytykuję kobiety czy krytykuję mężczyzn za to, co robią. Dzielę się z Wami tą wiedzą po to po prostu, żeby Wam pomóc, żebyście mogli wejść troszeczkę na inny poziom świadomości i spróbować przeżywać swoje emocje, uczucia z innego poziomu, z większą świadomością, z braniem odpowiedzialności za to, że to są nasze emocje, uczucia i z takim chęcią eksploracji, z czego one wynikają, jak często je czułem, kiedy je czułem, kiedy one się powtarzają, skąd ja je znam z dzieciństwa, co się działo w moim życiu, kiedy one się pojawiały. I wtedy zrozumiecie, że to nie jest to, co partner robi. To jest tylko po prostu podobna sytuacja, która powoduje, że my powracamy do tego stanu emocjonalnego z naszego dzieciństwa. No i to jest fantastyczny początek nowego kierunku w życiu, bo my zaczynamy brać odpowiedzialność za siebie i za swoje uczucia i emocje. Nie obarczamy tym już nikogo innego. Zaczynamy eksplorować i poznawać siebie i rozumieć, z czego one wynikają. Zaczynamy rozumieć swoje rany i wchodząc w relację możemy powiedzieć naszemu partnerowi, wiesz co, mam jeszcze taką i taką ranę, której nie uleczyłem. Ona się wyraża czasami w taki i w taki sposób, więc ja mogę czasami się tak zachować, nie bierz tego na poważnie, ja już wiem, że tak jest, ja sobie z tym będę pracować, ale chcę, żebyś był tego świadom. Myślę, że to jest olbrzymia ulga dla świadomych ludzi, gdybyśmy poznali partnera, który byłby w stanie znać swoje nieuleczone rany i powiedzieć, nad czym pracuje i jak one się objawiają, jak to może wyglądać. No i gdyby drugi partner też nam to powiedział, no to na takim poziomie samoświadomości, szczerości można by naprawdę sobie poukładać tą relację. Nie, w taki fajny sposób, bo nie musimy udawać, że jesteśmy perfekcyjni, że jesteśmy doskonali, bo dzisiaj ludzie się rozchodzą dlatego, że udają kogoś, kim nie są, ignorują swoje rany, wchodzą w relacje, reklamują się jako super osoba, a potem bliskość z drugą osobą i to, że zaczynamy na niego projektować różne nasze niespełnione potrzeby z dzieciństwa, powoduje, że my już nie jesteśmy w stanie utrzymać tego fajnego wizerunku, od którego zaczęliśmy. Jesteśmy przerażeni, że ktoś odkryje albo nagle wywalają nam emocje, zaczynamy się dziwnie zachowywać, nie wiadomo dlaczego i jest kłopot i szybko ludzie, i tak się to nawarstwia i nawarstwia i z takiej początkowej lekkości, seksualności, nagle to się robi coraz cięższe, coraz cięższe, kłótnia za kłótnią, zadyma za zadymą i w pewnym momencie wszyscy już mają dość, nikt nie wie, o co w tym chodzi, jakoś to się tak już przestało być tak fajnie i się rozstajemy. A tak naprawdę to jest po prostu początek związku i to jest wejście w spotkanie się z tymi swoimi nieuświadomionymi ranami. Gdybyśmy mieli więcej świadomości, wykonalibyśmy trochę więcej pracy ze sobą, dokładnie byśmy wiedzieli, co się dzieje, co przeżywamy i już mielibyśmy system, jak to obsługiwać w nas w środku.
Żebyśmy mogli zostać w relacji, żebyśmy nie musieli z niej rezygnować. Dajcie znać, co o tym myślicie, powiedzcie, czy to było dla Was pomocne, czy w jakiś sposób rezonuje to z Waszymi doświadczeniami z życia. Bardzo jestem ciekaw.